Nie chłopie. Czekaj, szuka, szuka. Ja się nie dziwię.
Zabiłem kogoś z noża.
Ja mam 466 noży, czyli co?
Kurczę, miałem tylko 1% życia, tak prawie.
Co? Nie zabrałem zabili z 1%.
Kurczę, asyst przy zabiciu 100%.
Też ja jeszcze miałem 10 razy.
Lol.
Ej, największa asysta. Nie, 100%.
Albo 110.
Lepszy
Ja miałem 110 asyst. Kurczę, nie widzę czołgu, muszę go namierzyć.
Lol, a zawsze jest tak, ja mam takiego pecha właśnie, że... A ja nie ogarniam tego, jak zawsze ja zacznę nagrywać, ja mam takiego typa.
Kurczę.
Zawsze wcześniej to ja mam takiego skilla, to wszystko. No lol, zawsze nie mogę nikogo zabić, nie?
Ej, masz takiego dobrego skilla. Kabum, już nie żyjesz.
Ale nie, zawsze tak, zawsze mi idzie wszystko dobrze, zacznę nagrywać. Bu, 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 słabo mi idzie i to wszystko. Nadzieję się bardzo. Mam takiego głupiego skilla. Żeby mi nie weszli do nagrania.
Oni są tak daleko, na serio.
<laughs> Ja cię jestem pełnym samochodnikiem. Ale już są pojazdy.
Kurczę, rozwalili mnie. Asyst przy zabiciu 120%. Lol. Rozumiesz to? Asyst przy zabiciu 120%. Lol. LOL.
Ale kurczę
To jest lol.
Jest.
Lol. Czekaj. O, widzę C4. Brzydkie C4 tu widzę. Takie bardzo, bardzo brzydkie.
Ja mam... Uwaga, tłumnik idzie. Snajper komandor.
Headshot. Boom, headshot. Ojej, zabili mnie.
Stary cały czas po...
Właśnie miałem tam was zabić od tyłu.
Ja czy jestem sam?
Właśnie miałem was zabijać od tyłu, ale jeden z was mnie zauważył.
Stary to nie chcę umierać. Stary to był zawsze dla was miły.
Dawać, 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 dawaj.
Lubię prowadzić ten...
O, widzę cię, Tomdu! Czyli zaczynam ci namierzać. Kurczę, zabił mnie twój medyk! Obronił ci twój własny medyk. Powinieneś podziękować Max.pl.
Dzięki Max.pl, jeśli oglądasz to. To nie jest mój sole.
Ekstra. A prawie było. Tak blisko, abym cię rozwalił. Zaraz cię i tak rozwalę.
Wiesz też, że ja właśnie nie żyję.
Ale jak będziesz żył, powstaniesz z zmarłych.
Jak się ja zobaczę. Ja cię, ale fajnie.
LOL, widzę cię chyba.
Ej, czy ty to widzisz, gościu? Jak zobaczysz mój film, jak to zarobiście wygląda.
Co? Co zarobiliście wygląda?
Okej. Patrz, i tak a mi to tak stało razem i tak zarobiście to wygląda.
Kurczę, otaczacie nas ze wszystkich stron.
Okej, zrobię sobie...
A my mamy ekstra obronę i wy nas nie przełamiecie.
Ja cię to zarobiście wygląda, to zrobię. Co zrobiłem tego zdjęcia, dziękuję, chodź,
Kurczę, asyst. Znowu. Nie lubię asysty, są takie brzydkie.
Czy ja cię zabiłem? Czy jeszcze...
Co?
A ja mam tylko 20 sekund. No i zacznij. Ej, lol, ja jestem najlepszy w drużynie.
Nie, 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 nie. No serio?
No ja tak patrzę i jak mnie nie było nikogo w drużynie.
Nie, nieprawda.
A jestem, a u mnie w moim teamie najlepszy. Kapitan Polska.
Kurczę, zniszczyliście nam ostatni. Kurczę, weź jakiś podwójny, jakiś szturm.
No to... Dziękuję za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Proszę o subskrypcję.
Ja też żegnam, ja też bardzo, bardzo was żegnam.
Proszę o subskrypcję, miłe komentarze i łapki w dół albo w dół.
Będę tęsknić! Tylko się ubierzcie się ciepło, pamiętajcie o tym!
Jeśli chcecie jeszcze raz Jakuba na filmie...
Ubierzcie się!
<laughs> Jeśli chcecie jeszcze raz Jakuba na filmie, piszcie w komentarzach. Nara.
La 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 la.